Ideologię w Europie od przynajmniej połowy lat dziewięćdziesiątych. Tak? No to, to przecież był, to, to było ze sobą połączone, to były organizmy po, połączone i my dopiero teraz tak naprawdę widzimy jakby te, te, jakby całą tą strukturę na wierzchu, wiemy, jak to funkcjonowało, jak to, jak to, jak, jak, jak to działało i to zostało odłączone. I wreszcie trzecia rzecz, to co już powiedziałem, jakby staje się wręcz oczywiste, nie tylko dla opinii publicznej w państwach członkowskich, nie tylko dla obywateli państw członkowskich we Francji, we Włoszech, w, w, w Polsce, w, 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 Nie, w Niemczech także, że Unia Europejska jest symbolem historycznej przegranej Europy. Coraz bardziej. I że w związku z tym jakby no, nie, nie można ją pozostawić w takim stanie, w jakim się znajduje, bo to jest pozostawanie po stronie historycznie przegranej. I że w związku z, tą, z tym ta struktura musi być zmieniona. I to jest nie tylko jakby świ- rosnąca świadomość ze strony zwykłych ludzi, ale myślę, że to jest także rosnąca świadomość establishmentów politycznych w państwach członkowskich. Co, co, coraz bardziej. Może ona nie jest, przy, jakby to nie jest przyznawane w taki otwarty sposób rzeczywiście, tak? Tutaj jest dużo obaw i jakby takich prób y, maskowania się, żeby nie być tym pierwszym, który okrzyknie król jest nagi i w związku z tym po prostu no, nie da się tego dalej w ten sposób prowadzić, ale ta świadomość rośnie. A jeżeli mówimy, że to jest walka o władzę, no to cały czas trzeba sobie przypominać, że tę władzę, którą mają ludzie w Brukseli, otrzymali od państw członkowskich. Nic nie stoi na przeszkodzie, żeby to państwa członkowskie jakby zaczęły odpowiedzialność za tę przyznaną władzę egzekwować albo ją po prostu odbiegać.
I to w takim razie, może, a może pojawia się takie pytanie absolutnie fundamentalne, że w tych strukturach obecnej Unii Europejskiej żadnej reformy się zrobić nie da. A więc po prostu tą Unię Europejską należy rozwiązać, żeby zbudować rzeczywiście jakąś nową formę wspólnoty, a w każdym razie w tym układzie, jaki jest obecnie, ze względu na to, że jest tak ogromna ilość tych, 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 tego establishmentu, który przy, siedzi na tych kluczowych stanowiskach i nie ma najmniejszego zamiaru e, zmniejszać swoich uprawnień, a wręcz odwrotnie, że w tej, w, przy tym stanie rzeczy nie jest możliwa żadna zmiana, a więc, że tutaj ta, y, po to, żeby Europejczycy odzyskali Europę, żeby mieszkańcy poszczególnych krajów Europy odzyskali podmiotowość swoich krajów, żeby Europa znowu odżyła, no jest potrzebna to nie tylko gruntowna zmiana, po prostu odrzucenie tej Unii w kształcie, jakim ona jest, ale to się przecież wiąże z no, daleko idącymi posunięciami. Do praktyka się zwracam w tej chwili, tutaj siedzącego z nami jedynego, który nas reprezentuje. Proszę.
Ja nie ukrywam, że sam się nad tym ciągle zastanawiam, jak to ułożyć i jak gdybyśmy wrócili do władzy, jak w ogóle mamy postępować, żeby sobie poradzić z Unią Europejską, która jest coraz bardziej żarłoczna, jeżeli chodzi o kompetencje, coraz bardziej, znaczy coraz więcej generuje dla nas kosztów. Ale też chodzi o to, żeby spróbować mimo wszystko zachować tutaj obiektywizm i spojrzeć na to z punktu widzenia nie tego, co ja lubię, co mi się podoba, bo rzeczywiście w ogóle przebywając tam z, z tymi ludźmi i widząc, jak oni postępują, tam w ogóle zwyczaje polityczne są dużo niżej niż, znaczy mogę określić dużo, dużo gorsze niż w Polsce. To, to znaczy to w, w tym sensie, że są ludzie, którzy na przykład uważają, że my jesteśmy ludźmi prawdziwymi, nawet dzień dobry nam nie odpowiadają. Oni uważają, że kordon sanitarny, nie ma w ogóle co z nimi rozmawiać. To są zwyczaje w ogóle z naszej perspektywy trudne sobie do, trudne do wyobrażenia, więc jakby współpraca z tą instytucją, ona nie jest przyjemna. Ale, tu, tu jakby poczynię to ale. Ja dalej uważam, że gdyby ta instytucja normalnie szła w kierunku integracji gospodarczej większej, to Polska mogłaby na tym zyskać. Dlaczego? Dlatego, że na wolnym rynku my wygrywamy. To na czym my przegrywamy w Polsce, to widać jakby eksport, import i tak dalej. Widać, że my tutaj ciągle wygrywamy. I gdyby Unia Europejska szła w kierunku większej integracji gospodarczej, co mam na myśli większej, na przykład, bo mamy zintegrowany rynek towarów, no ale nie mamy zintegrowanego rynku usług. Gdyby pójść w kierunku integracji rynku, Polska by na tym wygrywała. Dlatego, że my możemy sprzedawać swoje meble do Niemiec, ale jak polska firma chciałaby otworzyć swój oddział w Niemczech, o, to już będzie problem. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o kapitałowy, jeżeli chodzi o integrację rynku kapitałowego, uważam, że to jest, też mogłaby być duża przestrzeń w niektórych elementach, gdzie Polska mogłaby zdecydowanie wygrywać. Pokazuje to przykład Blika, my moglibyśmy tutaj wygrywać. Problem, to, co jest dla nas największym problemem, to jest to, że wszystko dzieje się tam na odwrót. Znaczy, że następuje integracja, ale nie gospodarcza, tylko integracja polityczna. I ta integracja polityczna generuje dla nas coraz więcej kosztów, gdzie przenoszone są możliwości podejmowania decyzji z państwa członkowskiego, rozbijany jest tutaj trójpodział władzy, no bo wszystko to, co było robione w związku z praworządnością, to było naturalne rozbijanie yy, trójpodziału władzy i zabieranie kompetencji władzy ustawodawczej, wykonawczej, sądowniczej, to w ogóle przejęcie yy, władzy sądowniczej, więc to jest dla nas jeszcze, więc wracając do pytania pana redaktora, gdyby udało się odwrócić te wektory, to nie będzie proste, to przecież wszyscy widzimy, jak to działa, czyli gospodarka zamiast ideologii i zamiast integracji politycznej, to uważam, to uważam, że byłaby szansa na przyszłość. Ale jeżeli nie, to być może są potrzebne radykalne rozwiązania. Ja jednak widzę jeszcze taki element Gdzie widzę jeszcze ten element nadziei? No widzę ten element nadziei rzeczywiście z tym, że Zielony Ład się nie udał i to się nie może udać. Oni po prostu, ja się sam zastanawiam, dlaczego oni dalej się tego trzymają. Wszystkie dane w, w tej chwili, wczoraj czytałem takie dane dotyczące przemysłu, yy, gdzie to po prostu, to jest, to jest, to, jest to, co się dzieje w tej chwili, to jest po prostu yy, Europa ledwo co już stoi, ledwo co daje sobie radę, jeżeli chodzi o przemysł. piętnaście lat temu byliśmy potęgą, dzisiaj praktycznie nie mamy żadnego znaczenia. Innowacje, rozwój tak samo. Oni nawet zarżnęli, przepraszam, że użyję to słowo, przemysł motoryzacyjny, który był perłą w koronie, yy, perłą w koronie yy, europejskiego, europejskiej gospodarki. Nawet to zniszczyli. I nawet niemieccy producenci samochodów już otwarcie mówią, albo z tego zrezygnujemy, albo możemy się w ogóle pożegnać z tym przemysłem. Więc oni są pod olbrzymią presją. Dlaczego się tego trzymają? Ja sam się zastanawiam, czy to nie jest tak, że sami stworzyli potwora, znaczy, bo tam nie jest tak, że nie ma ludzi, którzy w ogóle nie myślą, nie czytają tych tabelek i tak dalej. Tacy też są, żeby była jasność. Ale, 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 ale są też tacy, więc ja się sam się zastanawiam, dlaczego oni to dalej robią. I, się, I myślę, że to też dlatego, że oni stworzyli tego potwora, o którym mówił z kolei pan profesor Cichocki, to znaczy utworzyli sobie taką ilość tych instytucji, które zajmują się klimatyzmem i tym wszystkim całym Zielonym Ładem, potężnych, finansowanych, które, które mają narzędzia polityczne, wpływu na, na, na media, na media społecznościowe, pobudowane oddziały i tak dalej, że oni sami stali się w pewnym sensie zakładnikiem tego potwora. Więc to jest, to jest jeden powód. Drugi powód jest taki, no bo pan profesor zadał tutaj bardzo ciekawe pytanie, nie mamy czasu, żeby je ten, dlaczego nastąpił sojusz, sojusz liberalizmu z, z, z lewicą, a nie, a nie z konserwatystami, bo rzeczywiście, tak jak wspomniał pan profesor Legutko, w Parlamencie Europejskim, powiem państwu, nie da się ich rozumieć. Niby są chrześcijańscy demokracji, niby chrześcijańscy, chrześcijańscy demokraci, niby jest lewica, nie da się ich rozumieć. Głosują tak samo, mówią tak samo, używają tej samej nomenklatury, nie da się ich rozumieć. Ale dlaczego tak się stało? Ja myślę, że jednym z powodów jest też są, jest, jest zwykły czynnik, jak oni chcą utrzymać władzę i sami się wpakowali w te wszystkie prawa reprodukcyjne, w cywilizację śmierci i tak dalej, mają problemy. Mają problem, który polega, który nazywa się demografia. Jak chcą wygrywać, to muszą ściągać sobie nowych wyborców. I stąd jest ten cały pomysł z nielegalną imigracją, bo to nie jest też tak, że oni nie widzą, że to kosztuje coraz więcej. Ja byłem w szoku, jak kilka lat temu zobaczyłem, że, że Niemcy, żeby poradzić sobie z wewnętrznymi problemami migracji, przeznaczają około czterdzieści miliardów euro, czterdzieści miliardów euro na problemy że wewnątrz Niemiec, żeby poradzić sobie z nielegalną migracją, tylko dziesięć miliardów mniej niż na całą Bundeswehrę. No, wyobrażacie sobie Państwo? Więc to, to, to nie jest tak, że oni tego nie widzą. No to oni widzą, że to jest jakby koszt, ale oni sobie dochodzą, dochodzą, tak sądzę, że oni dochodzą do wniosku, że nie mają innego wyjścia, bo wiadomo, że imigrantów, którzy ściągają tych nielegalnych, oni głosują na lewicę. To jest przykład Mélenchona, czyli tego we Francji. Znaczy cała scena polityczna jest teraz zakładnikiem tego, co oni, co, co, co postanowią ludzie, których naturalnym zapleczem jest, są, są, są muzułmanie, prawda? Czyli, czyli to jest ta, to jest, to jest ta wizja jednego z największych francuskich pisarzy, że, że w dwa tysiące pięćdziesiątym roku muzułmanie przejmą całkowicie władzę we Francji. No widać to język profetyczny, można by było powiedzieć w tym sensie. Więc jakby, po, ale podsumowując, podsumowując, chciałbym Państwu powiedzieć, że widzę nadzieję, widzę nadzieję, widzę nadzieję w tym, że jeżeli by teraz potrafiła na przykład w, w Polsce wrócić władza, która wyciągnie wnioski, zacznie być ostra wobec Unii Europejskiej, naprawdę ostra, wyciągniemy wnioski z tego, co było, oj, oj, to uważam, że to może być iskra, która, bo w Unii Europejskiej już jest też wielu polityków, którzy się przyglądają, żeby znaleźć kogoś takiego, z kim można byłoby zacząć to budować, bo widzą cały absurd tej, widzą cały absurd tej sytuacji. Więc uważam, że powinniśmy podejść do tego z nadzieją. Polska wielokrotnie zdarzało, Polska wielokrotnie zmieniała sytuację w Europie. I uważam, że teraz może być tak samo. To jest tylko kwestia, żebyśmy sami mentalnie, godnościowo potrafili do tego podejść. I sam się cieszę, jak patrzę na badania teraz dotyczące postępowania Unii Europejskiej w Polsce, gdzie na przykład na pytanie, kiedyś było, ostatni powiem tylko, panie redaktorze, dziesięć lat temu ja pamiętam, jak było zadane pytanie dotyczące tego, czy gdyby Unia Europejska chciała przyjmować nowe kompetencje, wiązałoby się to z sankcjami, czy powinniśmy ustąpić, czy nie. No to kiedyś to było to oczywiście, a dzisiaj jest tak, że nawet siedemdziesiąt procent Polaków uważa, nawet jak sankcje, to nie i powinniśmy ustępować. Więc widać, że jest jakaś pozytywna zmiana. Być może ona jest związana też z aspiracjami, staliśmy się bogatszym społeczeństwem, bardziej aspiracyjnym, bardziej krytycznie patrzymy na to, co dzieje się w Unii Europejskiej i to jest szansa nie tylko dla nas, ale dla całej wspólnoty.
Dziękuję bardzo. Zarysowaliśmy tutaj pytania właściwie takie podstawowe, ale myślę, że one dają do myślenia. Dziękuję bardzo panelistom, dziękuję Państwu. Do widzenia.